I had no idea what it would be like to fight.
Nie miałem pojęcia, jak to jest walczyć. Jak bardzo będę się bał.
How much it would scare me.
You were afraid to die.
Lękałeś się śmierci. Nie wstydź się, każdy tak ma.
That's okay. Everyone is.
I didn't even think about dying in the moment.
Nie myślałem o śmierci,
If you would have asked me before how I feel, I would have said I'd be petrified.
choć ta myśl powinna mnie paraliżować.
And I was scared.
Ale masz rację. Bałem się.
The most afraid I've ever been in my life.
I to tak jak jeszcze nigdy.
What was it you were so afraid of?
Co cię zatem przeraziło, skoro nie śmierć?
If it wasn't death.
It was you.
Bałem się o ciebie,
It was losing you.
że cię stracę.